Moi marokańscy przyjaciele wyjeżdżają dzisiaj. Ja też za jakąś godzinkę ruszam, jak się wiatr jeszcze troszeczkę uspokoi.
Goodbye.
Bye, bye.
See you another time.
<laughs> Okej. No, w końcu się wydostałem z wioski. Na razie jadę offroadem, dojeżdżam do asfaltu i dowiedziałem się, że ta droga asfaltowa może być zasypana odcinkami śniegiem i też może być odcinkami taka błotnista, jakaś taka szutrowa. Ale muszę jechać. Tam jest piękny widok za mną. Białe góry i w końcu przejrzyste powietrze. A słońce już fajnie grzeje, więc się spoko jedzie, nie jest tak zimno. A tutaj po drodze mijam szafranowe pole Ahmeda. Po drugiej stronie jest pompa, którą pompuję wodę do domu. Tak wyglądają moje buty. Tak wyglądają moje koła. Czasem jest głębokie błoto, ale no risk, no fun. Uff, dojechałem do pierwszego miasteczka. Cały czas mam wiatr w twarz. Pod wiatr jadę pięć na godzinę, a z wiatrem bez pedałowania jadę szesnaście na godzinę. Z górki się za bardzo nie rozpędzam, bo czasami są tak boczne, e, mocne podmuchy wiatru, że mnie znosi z drogi. Ale widoki rekompensują wszystko. E, mam do zrobienia jeszcze czterdzieści kilometrów. To tak myślę, za pięć godzin będę. <laughs> Na razie. Będę miał mokre buty czy nie? <laughs> Jestem gotowy na kolejne strumyki. Co będę buty zakładał? Przy okazji mi stopy wyschną. Kurde, wykrakałem, no nie. <laughs> Kurde, wykrakałem, no nie. <laughs> Coś mi się wydaje, że droga zamieniła się w rzekę. Kurde, szkoda, że nie mam drona, bo bym sobie zobaczył, jak to dalej wygląda. Tak to muszę kombinować. No nic, <laughs> do zobaczenia wkrótce. Piękne widoki. Do jakiejś wioski lecą dzieciaki na ratunek, ale jednego tutaj gościa pytałem, nie był zdziwiony, że pytam, że jadę na Taznakht. Tam, za, tam jakąś tą miejscowość. I mówi, skoro pokazujesz, tam jest droga, czyli tam jest kierunek, może nie droga, no to, to minę miał taką, że nie był zdziwiony. To dojadę chyba, nie? No w końcu nie ma jakiejś przepaści tutaj albo innych rzeczy, tylko woda. E, luzik, panie. Tak to można jechać. Dobrze, że mam mojego wszędołaza. To wszędzie nim wjadę. Piękne kwiatki są, trochę błota jest. Raz po raz trzeba zsiąść, raz po raz trzeba mocniej przypompować i się jedzie. O, nawet bałwana tu mają, proszę. No i zrobiłem się lokalną atrakcją. <laughs> O, mają dwa bałwany, jeden ze śniegu, drugi na rowerze. <laughs> A dookoła góry i śnieg. Ale zobaczcie, jaka piękna droga. No to jadę dalej. W sumie to najgorszy jest pierwszy raz. A właściwie ta woda to jest taka jak u nas w lecie w Bałtyku. <laughs> Taka ciepła. Zobaczcie, tu jest kwitnące drzewo na tle białej góry. A to są dzieciaki, które zaraz będą uciekać. <laughs> Dojechałem do skrzyżowania, według planu miałem na nim jechać w lewo, w kierunku Ouarzazate, ale się dowiedziałem, że droga jest zamknięta z powodu śniegu, no i tam nie pojadę w te góry, dlatego jadę w prawo i kieruję się już w stronę pustyni. Za dziesięć czy dziewięć kilometrów mam nocleg, no już coraz niżej, coraz niżej, coraz cieplej. Hurra!